Drodzy uczniowie, dzisiaj mamy szczególny dzień, 1 czerwca, święto wszystkich dzieci. Miało być wesoło, kolorowo i smacznie, a mamy pustą szkołę, rękawiczki i maseczkę. Ale my pamiętamy o waszym święcie i chcemy wam złożyć dzisiaj życzenia. Ja życzę wam dużo miłości.
1 czerwca dzień jak każdy, ale dla nas bardzo ważny. W szkole się dziś nie widzimy, jednak święto to uczcimy. W ten to wyjątkowy dzień matma niech odejdzie w cień. 1 czerwca to nie pora, aby figur obliczać pola. Dzisiaj wolne jest od tego, więc się zabaw na całego. W dłonie też złap każdą chwilę, by czas spędzony był mile. Dużo szczęścia i słodyczy, tego wam pani od matmy życzy. Przesyłam też dziś buziaki. Do zobaczenia, dzieciaki.
Z okazji Dnia Dziecka życzę Wam, aby każdy dzień był wspaniałą przygodą, aby uśmiech zawsze gościł na Waszych twarzach. Niech Wasze marzenia zawsze się spełniają. Życzę Wam także przyjaciół oddanych, zabaw szalonych, góry słodkości i mnóstwa radości.
Dzień dobry. Guten Tag. Alles Beste zum Kindertag. Życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka, a przede wszystkim ciekawych, interesujących podróży, podczas których można podziwiać świat i poznawać nowych przyjaciół. A w szczególności polecam wyjazdy do krajów niemieckojęzycznych, do Niemiec, do Austrii, do Szwajcarii, do Luksemburga, do Liechtensteinu. A ponieważ podczas podróży bardzo ważna jest dobra znajomość języków obcych, więc życzę wytrwałości w tym trudnym procesie i nie chciałabym używać wtedy niestandardowych środków motywacyjnych.
Wasza pani od niemieckiego.
A my z okazji Dnia Dziecka życzymy Wam, żebyście zawsze wytrwale dążyli do celu.
I właśnie gdyby było czasem trudno, tak jak nam dzisiaj pod górkę, to bądźcie dzielni i wytrwali.
Wszystkiego dobrego.
Joy to radość. Happiness to szczęście. Fun zabawa, a laughter to śmiech. I tego wszystkiego życzę Wam z okazji Dnia Dziecka. Happy Children's Day!
Drogie dzieci, życzę Wam wielu przygód z książką na łonie natury oraz z kotem.
Kochani, z okazji Dnia Dziecka przysyłam Wam mega rowerowe życzenia, żebyście zawsze mieli z wiatrem, z górki i ze słońcem. Pozdrawiam serdecznie!
Hej dzieciaki, niech muzyka towarzyszy wam każdego dnia.
Ja i Rusty życzymy Wam wszystkiego dobrego, wspaniałych i wiernych przyjaciół.
Życzę Wam, dzieciaki kochane, śmiechu w domu, lodów w niedzielę, przyjaciół wspaniałych oraz prezentów wiele. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka.
Z okazji Dnia Dziecka życzę Ci, aby wszystkie fajne dni w żółwim tempie upływały, by nie było porannej pobudki, a wiatr rozwiewał wszystkie smutki.
Dzieci, życzę wszystkim, tym dużym i małym, spełnienia marzeń, wielu sukcesów, rozwijania pasji i talentów oraz samych słonecznych i szczęśliwych dni.
Witajcie, kochani. Dużo radości i zdrówka, bo kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. Pozdrawiam!
Witam Was, kochani. Z okazji Dnia Dziecka, Waszego pięknego święta, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Abyście wszyscy, ci mali, ci średni i ci wyrośnięci, byli zawsze pełni radości. Aby każdy wasz dzień był odkrywaniem wspaniałych tajemnic, był przygodą i rozwijaniem waszych pasji i talentów. Uśmiechajcie się też codziennie, bo uśmiech jest dobry na wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie.
Chociaż wirus na świecie zapanował i wiele planów nam pokrzyżował, to z okazji Dnia Dziecka wszystkim dzieciom starszym i młodszym z naszej szkoły życzę, byście były zawsze wesołe, dużo radości, mnóstwa słodkości, dobrych przyjaźni, Bożej bojaźni, wielu umiejętności, a dla szóstej B samych serdeczności. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Hej dzieciaki! Dziś jest wasze święto i nie zapomniałam. Z tej okazji troszkę się pomalowałam kolorami tęczy, by każdy z was był dzisiaj uśmiechnięty. Niech wasz dzień będzie kolorowy, pełen przygód wspaniałych, beztroskiej zabawy, z górą słodkości i mnóstwem radości. Pa!
Drogie dzieci, z okazji waszego święta wita was pani bardzo uśmiechnięta. Życzę wam słońca na niebieskim niebie, szczęścia od losu w każdej potrzebie, ptaków, motyli i chwil radosnych, w sercu zawsze zielonej wiosny. Niech koronawirus każde dziecko omija, zdrowie wam wszystkim codziennie sprzyja. Jako dyrektor i znawca przyrody życzę każdemu ducha pogody. Za wami jestem bardzo stęskniona i w klasie czekam na was zniecierpliwiona.
W dniu waszego wielkiego święta, w Dniu Dziecka, chcielibyśmy złożyć wam szczere, serdeczne życzenia, bo nie ma co ukrywać, jest to jeden z najważniejszych dni w roku. Posłuchajcie tych życzeń.
Dla dziewczynek. Rośnij duża, dzielna, zdrowa, w 100% odlotowa. Bądź pomocna jak komputer, szybka jak japoński skuter, sympatyczna jak maskotka i słociutka jak szarlotka. Te życzenia są dla ciebie, byś się czuła jak w siódmym niebie.
Jako WF-ista bardzo bliskie mi są hasła sportowe, olimpijskie. Jest takie jedno Citius, Altius, Fortius, to jest szybciej, wyżej, mocniej. Ja chciałbym wam naprawdę życzyć, żebyście w takim codziennym życiu, stoicie na starcie, na progu życia, żebyście ciągle przesuwali granice, żebyście ciągle chcieli lepiej, wyżej, więcej. Ja mam też fajny wierszyk na osłodę. Dzień Dziecka to dzień radosny, pełen kwiatów i zapachów wiosny. Dziś chcemy złożyć Ci życzenia szczęścia, zdrowia, powodzenia. I teraz coś takiego tylko typowego dla chłopców. A do tego wielką falą nauczyciele z życzeniami walą. Super życia, spoko zdrowia, fury, chaty, kasy mrowia, niczym kobyliński król. Bądź trendy, jazzy, cool. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Trzymajcie się.